Odepchnięty tam przez Mirosława Kędziorę, ale była to walka. Teraz Girul odzyskuje piłkę. Groźnie robi się pod zielonogórską bramką, ale Winograd wybija piłkę i zielonogórzanie teraz.
<laughs> Widzicie znowu.
Trzech na trzech. Giertych niepotrzebnie mógł podać do któregoś z kolegów, a byli tam w przodzie i Zbigniew Korszun, i Mariusz Garbula.
Przepycha się sam, nie mając szans.
Znowu zielonogórzanie, teraz Korszun rozpoczyna atak. No troszeczkę jakby ożywiło się to, ale wszystko znowu niecelne i po raz chyba już trzynasty, jeśli dobrze liczę, zielonogórzanie wykonywać będą rzut rożny. Zupełnie mniej tych, o wiele mniej tych rzutów rożnych mieli piłkarze z Iłowej.
No.
Co teraz? Gol, proszę Państwa! Zamieszanie pod bramką, przedłużył to dośrodkowanie Piotr Czerniawski, a bramkę zdobył z numerem ósmym Mariusz Garbula. W siedemdziesiątej siódmej minucie Mariusz Garbula zdobywa bramkę.
O, Wężyk.
Zielonogórzanie na trzynaście minut przed zakończeniem spotkania obejmują prowadzenie. No, Andrzeju, był to chyba błąd tego doświadczonego bramkarza Wężyka.
Tak, tak, wyraźny błąd Wężyka. Albo mógł, tak myślę, zostać i czekać, na, albo ją tą piłkę złapać. On jej nie złapał, wybiegł, no, zamieszanie.
Zrobiło się zamieszanie pod bramką i wykorzystał to Mariusz Garbula i on w siedemdziesiątej siódmej minucie zdobywa chyba bramkę na wagę zwycięstwa w tym spotkaniu, bo myślę, że no chyba, że Piast rzeczywiście zdecyduje się na frontalne ataki, takie jak teraz Krzysztof Sierpuć, ale wyjaśnia tą sytuację dobrze grający dzisiaj w obronie, choć teraz stracił piłkę Wojciech Winograd.
Chyba tak. Nie sądzę, żeby... No.
Znowu piłkarze z Iłowej, ale teraz wielkie szczęście piłkarzy zielonogórskich z numerem dziewiątym strzelał Andrzej Sycha, piłkę wybił e, Wojciech Winograd chyba.
Ale szczęście mamy teraz. Ona zmierzała przy prawym słupku.
Jednak wybijał tą piłkę Rafał Seredyński. Teraz faul właśnie Rafała Seredyńskiego. Dariusz Girul będzie dośrodkowywał. Dobre dośrodkowanie.
I kolejna czerwona kartka w Zabrzu. Gręgowski i Górnik gra już w ósemkę. Podobnie.
I w tym momencie sędzia pan Eugeniusz Szymanderski zakończył mecz finałowy o Puchar Polski na szczeblu okręgowym. Puchar ten zdobywają Zielonogórzanie, drużyna Lechii Polmozbyt Zielona Góra, wygrywając w tym meczu finałowym z Piastem Iłowa jeden do zera. Bramkę w siedemdziesiątej siódmej minucie zdobył Mariusz Garbula. Oglądaliśmy bardzo słabe widowisko. Zielonogórzanie zwyciężyli, będą grać w dalszej rundzie Pucharu Polski. Ze stadionu przy ulicy Sulechowskiej żegnają się z Państwem i Rafał Darżynkiewicz.
Andrzej Fliegel.
Myślę, że w przyszłości czekać nas będzie więcej emocji piłkarskich tu u nas w Zielonej Górze. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do widzenia.
Odebrał kapitan drużyny Mirosław Kędziora. A więc serdeczne gratulacje dla jedenastki Lechii Polmozbyt Zielona Góra, także gratulacje dla ambitnie grających piłkarzy Piasta Iłowa. Ja dziękuję.
Oglądaliśmy mecz finałowy Okręgowego Pucharu Polski pomiędzy Lechią Polmozbyt Zielona Góra a Piastem Iłowa. Niestety to już koniec naszego dzisiejszego spotkania. Ja dziękuję Państwu za mile spędzony czas i zapraszam na nasz jutrzejszy program.